Witajcie w kolejnym odcinku Horror. My musimy zrobić cięcie, bo Damin je loda.
Taki opapik.
Dobrze, kończymy cięcie. Jesteśmy po cięciu. Zobaczcie, jaką małpę znaleźliśmy. Patrzcie. Czekaj. Idź do niej. Co się jej stało?
Ona, ona chyba została kresą i poszła spać. <laughs>
To najlepsze.
Moja siostra.
Musimy zrobić cięcie. Jesteśmy po, jesteśmy po cięciu. Dobra, graj. Drugi odcinek z tego jest fajnie. Bardzo fajnie z tego jest drugi odcinek. No idź do tej małpy.
Dobra. No to trzeba tutaj pójść. Zastrzel tą małpą pistoletem. A może ten gosek się zabił?
Jaki gostek?
Ten gosek to był na wózku.
Ty. To niemożliwe. E, tutaj, patrz, e, idź tutaj, widzisz te drzwi?
Tam nic nie ma.
Ale ja tam otworzyłem te drzwi, co się stało? O te.
Ale my jesteśmy gdzie indziej.
Mm, ja się boję.
A nie.
I do, o, tu jest ta małpa.
Wy, wiesz, gdzie my jesteśmy? My jesteśmy na początku.
Dostał ten klucz, ma być otworzyć te drzwi, te, tam gdzie jest ten chłop, chłop co przebiega.
No. No.
Bierz to.
Czekaj, bo ten klucz jest. Mm, mm, mm.
Postaw pochodnie. To nie jest Minecraft. Don, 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 don. Już wziąłeś? To idź. Don, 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 don. Cięcie. Poczekajcie, muszę zrobić cięcie. Cięcie. Jesteśmy po cięciu. Otworzyłeś te drzwiczki? I do tego.
Czekaj, bo nie mogę wziąć na... O. No. No, jest.
Latarki nie mogę wziąć.
Mhm.
Będzie przebiegał taki gostek. No. Po co tu idziesz? Tu nic nie będzie.
Są amunicja.
Co to?
Ja. <laughs> Mój pier.
No przestań, idź tam. Pokaż mi tą małpkę. What the fuck?
Cześć.
Co to było?
Widać go jeszcze?
Co?
Nie widać go już.
Jak on tak szybko tu przebiegł? Chodź do tej małpy. To będzie ta małpa?
Jeszcze nie.
Co to było?
On. To było najlepsze. Muuu.
Nie, to inaczej robiło.
Z drugiej strony.
No bo z drugiej strony to otwierałem, czemu tam nie poszli w drugą stronę?
Zapomniałam.
Bo ty jesteś taki pamiętający, że wszystko pamiętasz. No idź tam.
E, tu było jakieś flakowanie.
Tutaj coś bili. Pewnie je jedli coś. Tak kurde jedli, że nie...
E, to była ich kolacja.
To była ich kolacja. Tak jedli, że nie mogli się najeść. Więc zabijali. Hmm.
Kto wie, gdzie jesteśmy w ogóle? Czy my jesteśmy przy kolacji?
Tutaj idź. Tu będzie ten, ten hippies.
Uff, tu będzie, tu, tu chyba będzie ta, ten, ten.
Ta małpa.
No.
No będzie tu. Jak będzie tak dźwignia, to będzie ta małpka. Ta małpa. Tak, to jest ta małpa.
Tak.
Szykujcie się do śmiania. <laughs>
Szykujcie się do śmierci chyba, chciałem powiedzieć.
Do śmiania. Już słychać. No idź tam, zostaw tą dźwignię. Ja już wymuszyłem przed chwilą. Idź tam. Ut. Nie, z latarką idź. Z latarką idź.
Co to znaczy? Łopak Gangnam Style?
<laughs> Zabij ją, zastrzel ją.
Okej.
Muszę dać się, strzelaj.
Czemu, czemu jeszcze raz nie mogę?
Ty nie masz naboi.
Ha, bo, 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 nie mam, bo nie mam tego.
Amunicji.
Pistoletu. Pistoletu nie mam.
No strzelaj.
Trafiłem w nią przecież.
Zabiłeś ją.
Zrobiłem animację.
Hm. Pokaż mi tego gostka, co leży.
Ej, ja do nich podejdę.
Dobra. Zastrzel go.
Ja go zestrzelę.
Je, raz. Szykujcie się do strzału.
Tak.
Pokaż go. Pokaż go. Ciekawe, czy jest. Jest.
Ha, bo, bo to ja mam.
Zabiłeś go?
Ale ta małpa była najlepsza.
To on jeszcze żyje. To jest, to jest, to jest psychopata.
To nie było, to nie było, ale to nie, to nie było śmieszne, ta, ta małpa. To może być coś jeszcze, bo ona potem może ożyć i coś kurde jeszcze zrobić.
Właśnie.
Ale to był śmieszny ten śmiech, ale
To był, to był organizm przy płaczącym dziecku krowy.
nikt się nie rozumie.
No, okej.
Dun, dun.
Tam, tam, te. Tam, otworzyłeś te tutaj drzwi, co nie?
I tutaj było... I no tutaj otworzyłem te drzwi. I się otworzyło jakiś Google Play. No mówiłem o tym. I wyszłaś. Te drzwi są dziwne, co nie?
Chyba koniec odcinka. Albo czekaj, czekaj, może to się włączy.
Daj na angielskie. Albo nie, rosyjskie.
A ciekawe, czy co się stanie, a nie mogę. Chyba koniec odcinka.
Dobra, dziękujemy za oglądanie tego odcinka. Na razie, pożegnaj się, Damin.
Pa!